A co to może być? Uhuhuhu. Ostro. A cóż to? Samochód znowu na podnośniku, kół nie ma, coś tu się dziwnego dzieje. Lampka w środku, dywanik rozerwany. O co może chodzić? Ostatnio wydawać by się mogło, po tych wszystkich przeróbkach oraz po sposobie, w jaki to zmontowałem, że samochód jest gotowy, będzie jeździł i w ogóle już jest jakby zakończona ta cała krucjata, ukośnik farsa. Nie. Ostatnio, o czym nie chciało mi się wspominać, chciałem jakby zakończyć ten długi odcinek dotyczący naprawy Mikry. Tak naprawdę okazało się, że sworzeń nie pasuje do zwrotnicy, przez co całe koło rusza się i jest bardzo dziwne uczucie podczas skręcania, koło się tak kołysało na wszystkie strony, dlatego w tym momencie bardzo dziwnie skierowanie, coś jest nie tak z kierowaniem.
Jak?
Mówię, że coś jest nie tak ze skręcaniem, a faktycznie było właśnie to. Rozwiązanie tego problemu jest bardzo proste, bardzo proste. Wystarczyło pożyczyć spawarkę, nauczyć się spawać, pospawać zwrotnicę, naspawać na zwrotnicę nakrętki po to, żeby sworzeń się nie ruszał i był sztywny. I voila, gotowe. Już jestem psychicznie przygotowany na to, że jak tylko wyjadę z garażu, przejadę się po osiedlu, od razu poczuję, że coś jest znowu na kierowaniu, na prowadzeniu nie tak. Wrócę tutaj do garażu, podniosę samochód i okaże się oczywiście, że nakrętki, które naspawałem, są ze zbyt miękkiego metalu i sworzeń znowu ma luz, więc już się szykuję myślą na to, że po prostu ja ten sworzeń na stałe przyspawam po prostu do zwrotnicy. Ten samochód prędzej złomuje albo coś się z nim stanie, niż ja będę musiał wymieniać znowu z nim sworznie. Druga rzecz, która się stała, która była bardzo ciekawa, to podczas zmiany sprężyn, czego nie nagrałem, bo po prostu byłem tak zmęczony ciągłymi usterkami, które ten samochód mnoży i mnoży, zamiast je naprawiać, to on się cały czas psuje w nowy sposób, nie wyjechawszy nawet z garażu. Podczas wymiany sprężyn na te obniżone o 35 mm z każdej strony, pękał z tyłu gniazdo. Gniazdo tylnego amortyzatora. W większości przypadków byłby to game over dla większości samochodów, natomiast ja się tak łatwo nie poddaję. Postanowiłem to naprawić, jednym z powodów, dla których pożyczyłem spawarę. Nie pokażę tego, ponieważ wygląda to fatalnie i nie mam ochoty wysłuchiwać komentarzy takich jak na Instagramie, że nie potrafię spawać, bo ja wiem, że nie potrafię, nie trzeba mi tego mówić, natomiast chciałem spróbować, bo przecież jak ja tego nie zrobię, to nie będzie komuś płacił, żeby mi spawał stare, zardzewiałe gniazdo amortyzatorów, nie będę się błaźnił. To jest raz, a dwa, chciałem po prostu się tego nauczyć i spróbować. Jak długo wytrzyma, to jest osobna kwestia. Coś czuję, że razem jak wrócę ze sworzniami, się okaże, że się luz znowu pojawi na nich, to tak samo szybko pęknie gniazdo. Ale już mam taki plan, że spawam na stałe migiem albo tigiem, jak już sobie kupię. Na stałe wspawam po prostu tam rozpórkę. I ta rozpórka będzie pełniła rolę gniazda amortyzatora. Zresztą przy okazji będzie wzmacniać samochód i usztywniać. Trzecia rzecz, którą trzeba zrobić, jest fatalna zbieżność. Spróbuję zrobić to samemu, może na tyle chociaż, żeby pojeżdżę na tym chwilę i pojadę do gościa, który zrobi mi to profesjonalnie. Czwarta rzecz, która jest nie tak, to po latach stania w garażu i właściwie nieużywania go, akumulator jest do wyrzucenia, więc muszę kupić również nowy akumulator. Aha, dlaczego samochód znowu jest rozłożony? Tutaj wszystko jest rozłożone, czemu jest podniesione koło, czemu ja tego jeszcze nie złożyłem? Dlaczego ten samochód jeszcze nie jeździ? A mianowicie dlatego, że jak gdyby nigdy nic, jak normalny człowiek, próbowałem założyć wahacz, który idzie tu, o, w ten sposób i na to idzie taka blaszka, tutaj do tych dwóch dziur. Ta dziura się wkręciła, ta się urwała. Nawet jak spojrzycie tutaj, jest ładna dziura nagwintowana, tu jest urwana. Próbowałem, kupiłem sobie gwintowniki, jak widać. Nie jest to proste nagwintować taką dziurę. Zresztą gwintownik M10 od razu wpadł do środka, czyli ten gwint się po prostu zerwał, urwał i śruba, która tam wcześniej była, kompletnie się nie chciała trzymać. Druga rzecz, kupiłem wiertło 11, próbowałem gwintownikiem M12. To wygwintować to nie jest takie proste na samochodzie, pod którym się leży, a w ogóle to gwintownik po prostu wypada mi z dziury, więc mam inne rozwiązanie. Rozwiązanie jest takie. Wiertłem wchodzę tutaj, wiercę dziurę mniej więcej szerokości 10-11 mm. Wchodzę do środka samochodu, mniej więcej tam. Wiertło mi wychodzi, od góry rozwiertakiem powiększam tą dziurę, od dołu wkładam śrubę, od góry wkładam nakrętkę, skręcam to wszystko, jest gotowe. Przyznam szczerze, że ten samochód to jest taki test charakteru, taki test cierpliwości. Bardzo stara się, żebym się nauczył mechaniki. Jakieś o tym samochodzie powiedziałem, nawet Filipowi chyba to mówiłem. Ja bym chciał ten samochód wykorzystać jako platformę do nauki mechaniki, a kiedyś w przyszłości zbudować sobie samochód lepszy, bazując na tym doświadczeniu. I Micra to chyba słyszała. To, jakie ona psikusy mi robi, no przecież jak można, zmieniając sprężyny, urwać gniazdo amortyzatorów? Jak można, próbując założyć wahacz, urwać gwint? Zaraz się okaże, że nie wiem, silnik mi wypadnie, skrzynia mi wystrzeli w powietrze, a tylne hamulce nie działają i koło mi odpadnie i opona, nie wiem, nie. Jestem totalnie, totalnie przez ten samochód po prostu pozbawiony jakiejkolwiek nadziei, że to auto jeszcze kiedykolwiek będzie mi służyć dziennie. Ale być może to jest jeden z tych klipów, które kiedyś w przyszłości, jadąc radośnie przez jakąś polną drogę, będę wspominał. Miejmy nadzieję. Tymczasem do roboty. W mikrze są takie dziwne uchwyty, takie trytki. Na tych trytkach trzyma się dywanik. Bardzo dziwne rozwiązanie, ale zdaje się działać. Samochód po 30 latach wciąż trzyma elegancko dywanik. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj za chwilę, jak wejdę na dół i będę wiercił, to wyskoczy wiertło. No taką mam nadzieję. Uhuhu! <laughs> O kurde, ale jazda. <laughs> Teraz zadanie przede mną jest takie, żeby docisnąć tą śrubę, nakręcić na nią nakrętkę i wszystko to ze sobą ładnie ściągnąć. Muszę rozwiercić bardziej dziurę, żeby zmieściła się nasada, która będzie wkręcać nakrętkę, ale w tym celu muszę obciąć rozwiertak, bo jest za szeroki, żeby dojść do końca. Gotowe. Później to jakoś uszczelnię. Więc sytuacja wygląda następująco. Wszystko fajnie, postawiłem wczoraj samochód na koła, ale z jakiegoś powodu samochód w ogóle blokują się tylne koła. Słuchajcie, takie stukanie w tylnych kołach. Albo coś stuka gdzieś o coś felga, zaraz zobaczę, jaki jest dystans pomiędzy najbliższym metalem a felgą, albo jest to coś w hamulcach. Więc po prostu muszę to skręcić i zobaczyć. Tak jak mówiłem wczoraj, ten samochód cały czas produkuje nowe usterki, które po prostu nie pozwalają mu stąd wyjechać. No, trzeba przyznać, że to wiele wyjaśnia, że jak otwieram bęben, to wypada z niego, co się nazywa? Po angielsku nazywa się to boot. A, teraz trzeba hamulce tylne robić, Jezus. Postęp jest następujący. Druga strona już jest zrobiona, ale nie nagrywałem tego, bo robienie hamulców bębnowych i nagrywanie w tak ciasnym garażu to graniczy z cudem. Druga strona zrobiona. Tak to wygląda. Poszła dużo szybciej niż poprzednia. Jeżeli kogoś obchodzi i robi mikrę i myślę, że to jest tutorial, to przykro mi, to nie jest tutorial, ale mogę podpowiedzieć jedną rzecz, że na pewno powinieneś wymienić wszystko, tam cylinderek, sprężyny i tak dalej. Ja to zrobię może później, zobaczymy. Jedną rzecz podpowiem. Najpierw trzeba tutaj lewą stronę, czy tylną stronę wszystko poskładać. Założyć od spodu, zahaczyć, włożyć sprężynę, od góry zahaczyć i niech sobie wisi. Potem założyć dolną sprężynę, połączyć z drugą szczęką i założyć drugą stronę. Tutaj włożyć ten taki rozpierak, który się tam samo będzie regulował w środku, co jest. O, to z tą zębatką. I na koniec, jak już wszystko poukładasz od dołu, od góry, oprzesz o cylinder, to na koniec założyć tą sprężynę. Włożyć tu, według oczywiście instrukcji. Potem młody miał problem z pandą, więc przyjechał do mnie, nie mając tylko świecę, nie mając kabli zapłonowych. Jego kable zapłonowe były, jak się później okazało, uszkodzone, ale ja na to, żeby on szybko gdzieś tam musiał dojechać, dałem mu swoje kable z micry i teraz założyłem jego kable z pandy do micry i jak widać, samochód działa na trzech cylindrach. Albo spróbuję jeszcze sprawdzić, może któryś kabel jest niedopięty. Okazało się, że podczas przekładania kabli totalnie pokićkałem kolejność. Na szczęście mam Heinza, w którym napisana jest i kolejność zapłonu oraz kolejność na dystrybutorze. Zobaczmy.
Ten dźwięk, który było być może słychać, a być może nie, nie wiem, to była rura ocierająca o przejazd, bo mamy tak stromy zjazd do garażu. Trzeba zmienić teraz płyn przekładniowy, ale samochód jest tak teraz niski, <laughs> że nie mogę włożyć w ogóle miski pod niego. Czy to dobrze, to dobrze, to dobrze, to dobrze, że jest niski. Ale muszę go podnieść. To gówno metalowe. Jedna, druga, trzecia śruba tak trochę wyżej. Okej. To gówno metalowe, jedna, druga. A, ta, no dobrze. To jest brązowy jak olej silnikowy. Jezus Maria, strasznie. No może tam jest olej silnikowy w tym oleju, dlatego ma taki kolor. W ogóle bym się nie zdziwił. Właściwie to nie ma co się dziwić, że jest tak mało się zlało, bo przecież jak już kiedyś wspominałem, kiedy działaliśmy chyba przy Twingo jeszcze, czy przy Ibizie, nie pamiętam przy czym, przy którymś z samochodów Filipa, które już albo nie ma, albo nie działają. I <laughs> próbowaliśmy wyjąć coś spod mikry, nie pamiętam, co się stało i samochód się zsunął z kobyłek, musiały te kobyłki źle być ustawione, czy my zaczęliśmy go podnosić z jakiejś dziwnej strony, nie pamiętam. Samochód się zsunął, na szczęście spadł gdzieś tam na bok lekko, wypadła półoś jedna i wylało się dużo oleju przekładniowego, więc część wtedy się wylała. Skoro nie ma podanego momentu dokręcenia śruby zlewowej i nie mogę użyć dynamometru, więc użyję starej dobrej metody, czyli na oko newtonometrów. Tutaj mamy bagnet do sprawdzania, to trzeba wyjąć i w to miejsce uzupełnić płyn. Pikowe powinno mieć świeży płyn. To rozumiem. Mój genialny device. Działa dobrze, pieni się jak sok porzeczkowy. Wlałem 5,5 asekuracyjnie, sprawdzę poziom i doleję resztę pół, kolejne pół i jak oczywiście będzie za mało, co jest możliwe. A więc jest kolejny dzień, jak widać. I dziwna sprawa, bo ostatnio mówiłem, że wlewam 5,5 litra. Bateria się właśnie rozładowała. 5,5 litra. Natomiast jak sprawdzałem potem bagnetem, jaka jest zawartość tej skrzyni i jaka ilość oleju została wlana, wydawało mi się, że powinno zmieścić się 6. No tak zresztą jest napisane w Heinzie. To jest chyba pierwszy moment, kiedy rozczarowałem się Heinzem, ponieważ tutaj skrzynia automatyczna, fluid capacity 6 litrów. Natomiast ja wlałem 5,5, a bagnet wygląda tak.
Jest kompletnie oblany. Jest po prostu za dużo płynu. Ponieważ jestem cholerną żyłą, spróbuję część tego oleju z powrotem złapać. No bo to w końcu świeży olej jest, nie? Stop, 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 stop. Trochę złapałem, niewiele. Coś czuję, że jeszcze parę razy będę musiał to zrobić. Złapałem trochę, zobaczmy, ile jest na bagnecie. Dalej dużo za dużo. Z powrotem pod auto. Jeszcze raz to samo niestety. Wlałem tego oleju chyba z 3 litry, można tyle powiedzieć. I zaczęło mi to śmierdzieć, bo na bagnecie cały czas pokazywało dość dużo tego oleju, więc uznałem, że chyba coś źle po prostu sprawdzam. Na pewno sprawdza się na ciepło. Ale w Heinzie jest jednak napisane, że samochód musi popracować najpierw, żeby trochę pojeździł, trzeba trochę poszarpać, pozmieniać te biegi. Więc ustawiam teraz zbieżność starym, dobrym sposobem. Nie wiem, czy to jest stary, ani czy dobry sposób, ale na pewno działa, bo przeciągnąłem sobie sznurek od tylnego koła aż do przedniego i tak sobie sprawdzam, czy jest równo i po prostu czekam, aż ten sznurek dotknie równo z obu stron opony. No i można wtedy uznać, że koła są mniej więcej ustawione. I wtedy sobie pojeżdżę chwilę, rozgrzeję tą skrzynię, wrócę tutaj i sprawdzę jej poziom. Dobra, zbieżność ustawiona. Wiem, że najpierw powinny być naprawy, a nie modyfikacje, tak sobie obiecałem, ale po prostu nie mogę się powstrzymać. Dostałem kiedyś od młodego taką zarąbistą, zarąbistą kierownicę z Almery GTI, czy z Saniego GTI? Już teraz nie jestem pewien. Tą kierownicę starą wykręcamy, wkręcamy nową. Słyszałem, że bardzo łatwo wybić sobie zęby kierownicą. No, faktycznie, przylegała mocno. Uuu, samochód bez kierownicy. Teraz GTI. GTI. Jak ktoś chce oryginalną kierownicę K10 elegancko zużytą, taką, która przejechała 190 tysięcy kilometrów, to niech pisze. Wątpię, że ktoś jest zainteresowany czymś takim. Cena wywoławcza 950 tysięcy złotych. Jak to części do samochodów rarytasów muszą kosztować.
Jeśli ktoś chce zaraz, za chwilę uszkodzoną kierownicę, również proszę pisać. Dobra, jeśli ktoś chce kierownicę w częściach, proszę pisać. Dobra, sytuacja jest następująca. Nie wiadomo, co się dzieje ze skrzynią. Coś na pewno nie jest tak. Po wlaniu 5,5 litrów, a przypominam, że Heinz zaleca 6, olej sięga do połowy bagnetu. Po zlaniu tego oleju sprawdziłem na ciepło, odpaliłem samochód i samochód brzmiał mniej więcej tak. A tak brzmiał, jak się zmieniało biegi. Więc stukanie występuje na N, R i P biegach. Kompletnie nie mam pojęcia, o co chodzi. Jeżeli ktoś ma jakieś pojęcie, co się dzieje ze tą skrzynią, jaki błąd popełniłem, czy to może zły olej, czy za duża ilość, czy jest bezpowrotnie spieprzona skrzynia, czy jeszcze da się coś z tego uratować, to bardzo proszę o pomoc. A jeżeli nie znajdę pomocy ani w komentarzach, ani w internecie, ani na forach, gdzie już założyłem kilka wątków, no to najprawdopodobniej czeka mnie wymiana skrzyni. I tak miałem zamiar robić konwersję na manuala kiedyś w przyszłości, szkoda, że tak szybko, ale jak wiemy, jak już wspominałem, micra po prostu zawzięła się, ona nie chce opuścić tego garażu, przynajmniej nie zimą. I po prostu ona z całej siły próbuje wymusić na mnie nauczenie się wszystkiego, co możliwe jest w mechanice. Zaraz założymy nową skrzynię, to wyleci silnik w powietrze. Warto zaznaczyć, że nie ma czegoś takiego jak skrzynia manualna do K10 na polskim rynku części używanych. Są tylko do K11, są bardzo tanie, 168 zł bez przesyłki. Głupi byłbym, gdybym jej nie wykorzystał. Natomiast na forum Micry K10, tym angielskim, napisali, że transformacja z hamulcami z Almery, którą robiłem, to jest w ogóle przyjemna robota, prosta i naprawdę banalna. Okazało się, że żeby tą przyjemną i banalną robotę dokończyć, musiałem spiłować połowę w ogóle szczęk, bawić się w niekończące się dopasowywanie do siebie rzeczy, kupować nowe śruby, a na koniec zespawać zwrotnicę. Więc jeżeli piszą również, że konwersja do manuala z K11 jest banalna, to mam prawo podejrzewać, że nie jest banalna, że jest ekstremalnie trudna. W skrajnej sytuacji ta skrzynia po prostu nie będzie pasować. Z pewnością jest to ostateczność. Założę się, że wymiana takiej skrzyni z innego modelu auta łączy się z szeregiem problemów dotyczących... Ja tutaj mam automat, tutaj nie wiem, jak do końca to działa, bo nie jestem przekonany, jak to wszystko funkcjonuje w Heinzie. Skrzynia automatyczna prawie w ogóle nie jest szczegółowo opisana, tylko jak się zmienia i sprawdza płyn. Natomiast jestem pewien, że nie tylko skrzynia jest mi potrzebna, potrzebny jest mi również mieszek zmiany biegów, szereg tutaj innych linek, nie linek, nie mam pedała sprzęgła nawet przecież, nie wiem, czy półosie będą pasować. Do tego wszystkiego dochodzi koło zamachowe i sprzęgło.
Nawet nie chcę o tym myśleć. Więc jeżeli ktoś ma jakieś sugestie, co tu się dzieje, jeszcze raz klip. Jestem otwarty na jakąkolwiek pomoc. Aha, żeby była jasność. Płyn dexron 2 w ilości 6 litrów został wlany, 5,5. Skrzynia stukała. Został zlany do takiej ilości, gdzie na bagnecie pokazywało dobrą ilość. Skrzynia stukała. Przejechałem się samochodem do tyłu, do przodu. Skrzynia stuka, jak się cofa, jak się stoi, jak się jedzie do przodu, nie stuka. Ciężko mi ostatnio jakoś te odcinki dla was utrzymać w takim pozytywnym, rozśmiechanym, żartobliwym tonie. Mnie też to irytuje, ale niestety ten samochód tyle problemu mi przysporzył, że jest to po prostu uciążliwe. Mam nadzieję, że już niedługo, być może przyszłego roku, content będzie troszeczkę bardziej radosny. Tymczasem błagam o pomoc, bo naprawdę nie wiem, co to może być. A jeżeli tej pomocy nie znajdę, no to przeróbka na skrzynię manualną. Zaraz się okaże, że nie wiem, silnik mi wypadnie, skrzynia mi wystrzeli w powietrze.